Czekaj, czy ja wziąłem słoik i dopiero potem wziąłem to, co jest w środku? <laughs> To AI jest dziwne. <laughs> Patrz, paruję to. Okej. Cholipka, ale się stresuję. Przypał będzie, jak zdechnę. Tak, wiem, że się spóźniłem o jakieś kilka tygodni, ale dopiero teraz ogarnąłem, że taka gra wychodzi, okej? I sobie pomyślałem, że w sumie mogę to nagrać, przy okazji sobie sprawdzę. Bo cholera, ta gra wychodzi zaraz, 23 chyba maja, nie? Więc sam jestem tego ciekawy. Dobra, lecimy. Ale muza w ogóle. O, jaram się. Dobra, opcje na szybko. Ty nie, no muzyka mnie kupuje totalnie. Świetne.
Niflheim, Muspelheim,
Okej, kreator postaci jest. Dobra. Chyba laskę zrobię, tak mi się wydaje. I zrobię magiczkę. Ty w ogóle jest rozdzielenie na płeć, kobieta i mężczyzna. <laughs> Jestem ciekawy, ile osób się zesra, jak ta gra już wyjdzie, serio. <laughs> Dobra, poziom trudności. Ty co jest? O kurde. Ty czaisz, basz, jest tryb hardcore, jest tryb permadeath. Ale zajebiste, ty chyba to biorę. <laughs> Chyba to biorę. Dobra, jolo, jestem totalnym kurwa koksem w gry. Biorę tryb hardcore.
To repeatedly hit you in the face, eh?
Okej, czy może być jakiś lepszy wstęp niż w więzieniu? <laughs> No dobra, już mi się to podoba.
Look, we just have to get this over and done with.
Oho, bonusy do gry. Ej, serio, odkąd zagrałem w Kingdom Come, to uważam, że taki sposób kreowania postaci jest przekozacki. Gość o coś pyta, odpowiadasz mu. I dostajesz za to bonus do określonej statystyki. Przecież to jest świetne. To jest o wiele lepsze niż wybieranie tych umiejętności na początku gry. Dobra, pod magię lecę. Albo pod skradanie. Nie no, magię dawaj.
Yeah, you look like one. Now, unfortunately, we'll have to stop.
<laughs> Czemu mnie to rozśmieszyło?
I've always found it puzzling that these people bathe.
No, widzę, że tutaj prawowity gracz Skyrima, Stealth Archer.
Anyone understand to be rotting in this damn.
<laughs> Okej. Dobra. Nie widzę swoich nóg. Czy to minus, czy plus? W sumie to nie, takie oldschoolowe bardzo. Zasoby, zadania, status, atrybuty. To prawdziwy RPG z krwi i kości, co jest? Ile statystyk? A tu status. Czerwony mur. Co to jest? Jesteś chora i wkrótce umrzesz, nie ma lekarstwa na czerwony mur. Aha. Spoko. Okej. Magia. Lekki atak. Ciężki atak. Nie mogę blokować, jak mam coś w drugiej broni. W drugiej ręce. Bez sensu. Czekaj, czyli jak zdejmę... Teraz mogę blokować, ale jak mam... Teraz mogę blokować, ale jak mam magię, to już nie mogę blokować. Sir Osbert opuścił wtedy spodnie i wyciągnął z nich broń, z jaką mężczyzna rusza do miłosnego oblężenia. Wycelował swój potężny taran w otwór jej wrót i <laughs> ruszył do ataku. <laughs> Ja pierdolę, biorę to ze sobą. <laughs> Mogę coś ugotować? Dawaj, gotuję drób, nie wiem, masło, mleko. Są jakieś przepisy? Co mogę ugotować z tego? Z mleka, ziemniaka, masła. Nie wiem, drób, masło, drób. Niedogotowane jedzenie. No to jak gotujesz?
Get out! Out!
Mózg. Dawaj mi to. <laughs> Jestem ciekawy, mogę to zjeść?
What the fuck, bro?
Przywraca 5 punktów. Faktycznie, mogę zjeść mózg. Co mogę zmieniać normalnie? Ej, to fajne akurat. Że mogę sobie przypisać i zmienić. To akurat fajne, to mi się podoba. Tutaj, że różne są zestawy broni i nie musisz chodzić do ekwipunku za każdym razem, tylko sobie zmieniasz w tym okręgu, w kole działań, o. Jestem magiem, gościu. Wystarczy iść do tyłu i napierdzielać kulą ognia. I w aktualnym momencie moim największym wrogiem jest ściana. Ej, no ale klimacik jest, nie? Klimacik totalnie jest. Tam jest kolejny nieumarły. Czemu mnie widzisz, koleś? A nie, nie widzi mnie jednak, okej.
Teraz już mnie widzi. No ale ta walka taka, no to typowy Skyrim bym powiedział. Jest taka mało, mało ciekawa tak na razie. Może się zmieni później. Ale na razie to jest taki kliker. Jedna rzecz bardzo mi nie odpowiada. Jak mam dual wielding, dwie bronie, to tylko jedną mogę atakować, a drugą mogę tylko blokować, ewentualnie parować. Bardzo dziwne rozwiązanie. Bardzo dziwne rozwiązanie, szczerze. Wymaga klucz do laboratorium. Wymagany kill-off. Co ty gadasz? Co jest? Jakieś przejście znalazłem chyba. Dzień dobry.
Hello there.
Dawaj, spróbuję cię sparować. Okej, nie wyszło. Jeszcze raz. A czemu was jest dwóch? Trochę nie fair. Nie wiem, czy to parowanie działa w tej grze. Dawaj, jeszcze raz. I cyk. Dobra, działa parowanie w tej grze. Bardzo dziwnie, ale działa. Te dwa sztylety. Dawaj, teraz lecę pod dwa sztylety w takim razie. Dobra, parowanie działa, tylko jakieś takie mało wymagające to parowanie. Nie, szczerze, <laughs> jakiś taki... Nie wiem, jak to nazwać. No to ta walka klikanina straszna.
You're not one of them. But that's not the freedom I need. You have to kill me.
Dobra.
Thank you.
Dostałem z niego 40 expo, co ty gadasz? Czekaj, czy ja wziąłem słoik i dopiero potem wziąłem to, co jest w środku? <laughs> Tak, tak było, no. Mega mi się podoba taki w sumie mały plusik, bym powiedział, ale bardzo mi się podoba, że nie muszę wchodzić w ten zbiornik z przedmiotami, tak jak ma to miejsce na przykład w Skyrimie, że musisz najpierw kliknąć X, potem wszystko zebrać i wyjść z tego, tylko od razu ci się pokazuje, od razu możesz sobie wybrać, co chcesz wziąć z tego. To jest... nie spowalnia dynamiki gry, to mi się podoba. Ty, a może z tym podwójnym trzymaniem broni, w sensie z bronią w drugiej ręce, po prostu to jest zrobione tak, że coś za coś, nie? Że albo masz bronię w dwóch rękach, Nie, no to tak bez sensu. To i tak bez sensu. Przy zaklęciu to okej, przy zaklęciu rozumiem. Jak masz zaklęcie w drugiej ręce, to możesz atakować i zaklęciem, i mieczem. W sensie sztyletem, aktualnie mam sztylety. Ale jak masz dwie bronie, to jest bez sensu, bo teraz wyrzucę sobie jedną broń i mogę i atakować, i parować, i blokować. Mam zupełnie taki sam zakres ruchów, jak w przypadku, gdy mam dwie bronie. Nie, dobra, bez sensu. Dobra, to jest bez sensu. Akurat. W przypadku zaklęcia rozumiem, że mogłoby to zostać po prostu stworzone tak, że coś za coś, ale w przypadku dwóch broni to jest dziwne. Ja nie mogę save'a zrobić w ogóle, nie? No nie mogę, <laughs> bo jestem na hardkorze. Więc jak mi wypierdoli grę, to chyba będę musiał zacząć od nowa. <laughs> Mam nadzieję, że mi nie wypierdoli gry. Ale nie czuć tego biegu, mam wrażenie. Żadnego dźwięku jakiegoś nie ma, chyba że... Czekaj, bo ja mam... Ja mam efekty dźwiękowe zawsze bardzo nisko. Może jak sobie zwiększę. Dobra, jednak słychać. Jednak się pomyliłem. Ja po prostu mam zawsze bardzo ciche efekty dźwiękowe, bo nie wiem, bo tak już mam. Ale właśnie, nie żebym się czepiał, tylko ruch kamery mógł być większy podczas biegu, bo tak mam wrażenie, jakbym płynął, nie? Nie żebym się czepiał, po prostu mam, chciałem to powiedzieć, więc to mówię. Odczułem takie wrażenie, że płynę, a nie biegnę.
Jej, ja latam! Uuu.
Pieczarka! Kolejna pieczarka. Jeszcze jedna pieczarka.
Pieczarka to strasznie niebezpieczny grzyb. Cały czas każe mi piec jakiegoś arka. Piecz arka. Piecz arka.
Siema, Eniu. Co tam? Zbliż się, no. Muszę wypróbować nowe zaklęcie.
Heretic!
Ała.
My faith will not falter.
<laughs> To AI jest dziwne. <laughs> Znowu mi się skradanie wbija. <laughs> Świetne. Czy oni mnie gubią i ten? I zauważają na przemian?
Be on guard.
Ta, chyba tak. Chociaż czy ja wiem.
Purge the unclean.
No oni mnie zgubili chyba, bo teraz już nie mam znaczka wykryto. I się muzyka zmienia.
My resolve is unshaken.
I teraz mnie wykryli. <laughs> Ej, dobra. <laughs> No nie, <laughs> nie wiem, jak to skomentować. No ten se zmiata wyjebane ma. Co jest? <laughs> Dostrzegł mnie. Ej, jaki Skyrim vibe. O, na hita go zdjąłem. Co to dobre. Szkoda, że nie było jakiejś animacji. Jakiegoś finishera czy coś. Ale okej. Ten ogólny koncept gry, w sensie ten klimacik mistyczny, mi się bardzo podoba. Takie połączenie Skyrima, połączenie mechanik Skyrima trochę i tego. I świata Dark Soulsów. To jest pierwsza moja myśl. Serio. Pierwsza moja myśl to jest Skyrim połączony z Dark Soulsami. Jestem ciekawy, czy to wrażenie się utrzyma, jak już wyjdę z tej lokacji. Ale fajne to jest. Ej, serio, to jest... To mi się akurat bardzo podoba. To się nazywa interlokacyjność? Nie jestem pewien, ale bardzo mi się podoba, że do jednego pomieszczenia prowadzą dwie różne drogi. No tak jak wcześniej z tą skałą. Wykopałem skałę kilofem i otworzyłem przejście do obszaru, który był za zamkniętymi drzwiami, do którego klucz mogłem znaleźć przy jakimś ciele. Nie wiem, czy to się nazywa interlokacyjność, ale mi się to bardzo podoba. W ogóle podoba mi się minimalizm tej gry. Jak masz wyekwipowaną broń, to ci się pokazuje życie, mana, kondycja, jakieś tam przedmioty użytkowe. Oczywiście mam to wszystko na zmniejszone, bo uwielbiam minimalizm. A jak chowasz broń, to wszystko ci znika. Świetne. I absolutnie nic nie masz na ekranie podczas eksploracji. Tylko świat gry. Cudowne. Tak samo jak nie ma żadnego znacznika, który ci pokazuje, jaki quest aktualnie wykonujesz. Serio, to powinien być standard, a nie napierdolone wszędzie ikon, gdzie się tylko da. To jakieś miejsce, co to jest? Co miejsce? Co ty tu kampisz? Siema, mordo.
Well, hello, beautiful.
Mam słabość do rogatych kobiet.
They're having quite a day. Good. I hope it gets even worse. This whole place is mad. From a safe distance this time.
Ej, mam wrażenie, że ta gra dużo by zyskała, jeśli w dialogach można byłoby poruszać kamerą. Serio, tak jak w Cyberpunku ma to miejsce. Uwielbiam to. W Cyberpunku to daje takiej immersji. Tutaj... Słyszę, jak napierdalam w tą gałkę. Nie mogę ruszyć tą kamerą, ona jest zablokowana. A mam wrażenie, że jakbym mógł się na przykład odwracać, czy odejść chociaż kawałek dalej, to dodałoby to sporo immersji, tym bardziej, że właśnie gra jest z pierwszej osoby. Nie wiem, taka luźna myśl w sumie. O cię chuj.
To jest ekspozycja tego mroku. Ile tu jest ciał. Do diaska. I patrz, tu masz zamknięty. Potrzebuję klucza, ale mogę sobie tędy przejść. No, niby taki mały szczególik, ale kurde, mega mi się to podoba. Tam jest w ogóle jakiś przeciwnik. Ej, to ja mam całkiem ciekawy pomysł.
Daddy, chill.
I co, zrobisz mi coś z tej wysokości? Wejdziesz tu? <laughs> Nie wejdziesz tu, frajerze. Komiczne trochę. <laughs> On nawet nie próbuje się nigdzie schować, gdzieś poza moim zasięgiem. On nic nie próbuje, on po prostu stoi tu jak idiota. Oj, no kurde, no słabo. Easy. Patrz, paruję to. Okej. Nieważne. O kurwa. Kurwa, przedłużany atak. Co ty myślisz, że to jest Elden Ring? Łap mordą. O, ale kryto dostał chyba. Ty przecież całą grę można przejść, blokując tych przeciwników na jakichś miejscach, do których nie mogą się dostać. Fajnie. I wbijam to też jest coś, co też powinno być standardem w RPG-ach wszystkich. Że wykonuję jakąś czynność i wbijam poziom w statystyce, do której jest ona przypisana. Ej, ale to fajnie wygląda. Zajebiście. A, mi się podoba ta lokacja. Wow. Pomysłowe bardzo. Nie powiem, że nie.
I remember arriving on the shores of Avalon. That was the beginning of everything.
O. Ja myślałem, że to jest cutscenka przez chwilę.
But there were doubts and questions.
Co jest? To było niezłe.
I am Arthur Pendragon.
Siema, mordo. Ale kto robi w ogóle tę grę? To jest jakieś... Pachnie takim dość małym studiem. Bo widać w tym aspirację jakąś, widać w tym pasję. I <laughs> dlatego mam wrażenie, że to jakieś małe studio robi, jakieś małe niezależne studio, a nie gigant. Wow!
Siema Eniu.
Patrz to, jaki slow-mo, jestem Quicksilver!
Aha! Co jest? On rzucił kamień w drugą stronę i... Aha, ja pierdolę. O kurwa. Au, jak mnie to trafia, ja bym chciał bardzo wiedzieć. Ja bym bardzo chciał wiedzieć, bo jak umrę, to będzie przypał. Cholipka, ale się stresuję. Przypał będzie, jak zdechnę. Jest! O, <laughs> cholera! Ja... Ojejku. Ej, zestresowałem się trochę. Ja wolę, byłem dosłownie na hita. O kurde.
Brawo, brawo, bravissimo. Brawo, brawo, bravissimo.
Plaża. Wszystkie dobre RPG zaczynają się na plaży albo w więzieniu. <laughs> Change my mind.
And this means you have to die. I'm truly sorry.
Zobaczymy. Aha. Co to było? Jak zagram w pełną <laughs> wersję, to totalnie giniesz, gościu. Bez kitu. Teraz mi się nie chce, bo to i tak jest demówka. A jak będzie premiera, to zacznę od nowa. I gościu totalnie ginie, serio, mówię ci.
I'm sorry, but that had to be done. He shouldn't.
A, i to koniec, i tyle. Ej, fajne, serio. Pełna wersja gry zaoferuje 50-70 godzin. Nieliniowej rozgrywki, pełnej zadań, NPC-ów, przedmiotów, umiejętności, bla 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 bla. Ej, fajne, serio. Podobało mi się nawet. Ej, szczerze, fajna gierka. Serio. Jak widzę, widać tu dużo takich, znaczy dużo. No trochę takich niedoróbek, czy dziwnych konceptów, jak chociażby ten z trzymaniem dwóch broni w obu rękach. To jest, nie wiem, nie rozumiem, dlaczego zostało tak zrobione, ale okej. Na pewno to nie będzie jakiś hit. Nie wydaje mi się, żeby to była jakaś gra zmieniająca całą branżę. Czy jakiś, nie wiem, goty totalny. <laughs> Chociaż teraz nawet GTA 6 jest gota, nawet jeszcze nie wyszło, <laughs> więc może to też. Ta gra przynajmniej wyszła. Znaczy ta gra przynajmniej wyjdzie. Przynajmniej jest demo jakiekolwiek, widać gameplay. <laughs> Będąc tak całkowicie szczerym, to zastanawiam się, czy nie kupić tej gry na premierę. Może z tego wyjść... Naprawdę, mam wrażenie, że może z tego wyjść coś ciekawego. I mam nadzieję, że moje słowa nie zestarzeją się jak mleko. Chociaż <laughs> z drugiej strony, co za różnica. Rzeczą ludzką jest się mylić, a ja nie kwalifikuję się jako jakiś ludolog czy groznawca. Po prostu se gram w gierki, nie? I nie mówię tego po to, żeby zaatakować tę stronę, bo jednak dość ją szanuję, tylko po prostu nie czuję, żebym miał kwalifikacje, żeby jakoś bardzo ocenić to demo, czy wysnuć przewidywania odnośnie tej gry na podstawie właśnie tego dema. Na ten moment gra, znaczy na ten moment to demo przypadło mi do gustu, no a co będzie dalej, no to się zobaczy, nie?